Na moim kanale, a dzisiaj kolejny, drugi odcinek z nowego świata mojego kreatywnego. I wymyśliłam sobie, że zrobimy tutaj taki stoliczek, na którym położymy na przykład świeczki. Położymy świeczkę fioletową i położymy coś tam jeszcze. Może dodamy tutaj taką jakąś główkę, żeby no było tak ładnie, żeby no tak było ładnie. Szkoda, że ametystu się nie da położyć. Wtedy byśmy mogli położyć ametyst, no ale niestety. No nie. Dobra. Czekajcie. No, chyba się... Czekajcie. Chwila. Chyba na szkle się nie da. Ja nie wiem, bo ja nigdy na szkle nie próbowałam stawiać świeczek. Nie wiem, bo nigdy nie próbowałam, to trudno. Co najwyżej postawimy sobie tutaj crafting table. No i te plącza zawiesimy. Jestem zawiedziona, bo to tak ładnie wyglądało. No ale jak się nie da tego postawić... Dobra, to i tak teraz będzie zepsute. Ale spróbujmy może coś innego. Może spróbujmy teraz coś innego tutaj położyć. Może na przykład, nie wiem, jakieś... Więc teraz jeszcze spróbuję raz, ale no tym razem po prostu nie będę świeczek stawiać, no tylko no po prostu coś, na przykład doniczki sobie postawię, bo no doniczkę sobie postawię. A wy piszcie, czy się da, czy się nie da stawiać na szkle. Ja nie wiem, nigdy nie próbowałam, to nie wiem. Myślałam, że się da, ale widocznie się nie da. Trudno. Postawimy tutaj to. Doniczka, doniczka, doniczka. Teraz jeszcze postawimy sobie głowę kripcia. Dobra. Głowa kripcia. No i co ja tutaj mam jeszcze powiedzieć? W sumie to nie wiem. Tak to zostawimy chyba. Tylko nie wiem, czy jeszcze czegoś nie dodać. Tylko jak dodać, to co dodać? Co ja bym mogła dodać? Chcę na dole w salonie dodać kominek. Więc to na pewno.
A tak to już tutaj chyba nic dodać nie chcę. Więc no. Dobra, tutaj damy jakiś obraz. No ale taki mniejszy jakiś. No mniejszy. O, ten jest fajny. No. Dobra. Później jeszcze tu coś wymyślę. Na razie to jeszcze idę na dół do salonu ten kominek, a później muszę urządzić resztę. Kominek. I gdzie ja bym ten kominek chciała postawić? Mogę ewentualnie ten kominek postawić tutaj. No dobra, no to tutaj będzie kominek. I jak ja go bym chciała zbudować? Nigdy w życiu kominka tak nie budowałam, więc nie wiem, jakbym go mogła zbudować z tych bloków. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. No nie. Dobra, mam już tutaj jakąś podstawę. No czemu mi się wziął ten z mechem? Czy tam nie wiem z czym. No. Oż. Co tam pisało? Nie, nie wiem. Dobra. Bierzemy sobie te cegiełki. Dobra, weźmiemy tak, to zbudujemy. Nie wiem, czy tak się to powinno budować, czy się nie powinno. Trudno. Aczkolwiek zbudujemy to tak. Dobra. Dobra, wydaje mi się, że jak na taki pierwszy kominek to nie jest tak źle. Zawsze mogło być gorzej. Ale jeszcze bym chciała jakoś inaczej to zrobić. Jakoś ładniej. Bo czasami robią takie kominki przeźroczyste. I ja bym też takie chciała. Dobra, na razie to usunę. Wezmę ten. Wezmę ten, to. Jeszcze muszę wymienić wełnę tutaj, bo tutaj mamy wełnę, no to żeby się tutaj nie spaliła. No ale to znowu tutaj tak nie zrobię. No trudno, trudno. No trudno, zrobię to co najwyżej. Nie wiem, jak to zrobić, żeby było dobrze. Nie wiem, jak to zrobić, żeby było dobrze.
Chyba zrobię po prostu tak. Ale to teraz będę musiała tutaj wymienić. Dobrze, zobaczymy, jak to zrobimy. Czy tak to zrobimy może? No ale to teraz widać, że to jest tak ognisko, dlatego chyba zrobimy po prostu tak. A to jest taka dziura, żeby no wkładać tam drewno czy coś, więc zrobiliśmy taki kominek. Ja kompletnie nie wiem, jak się kominki robi, bo nigdy, nigdy nie robiłam. Więc no na razie zrobiliśmy taki początkowy. Jeszcze bym dodała to. Tak, tutaj. O. Ale to fajnie wygląda. Dobra, zostawiam tak. Zostawiam. A jakby tutaj tak dać? Nie, nie, nie. Tak, zostawiamy. No. Więc teraz przechodzimy do budowania sypialni tam u góry. I czegoś jeszcze, co jeszcze by trzeba było wybudować? Tutaj mamy sypialnię. I tutaj łazieneczka. Z łazienką szybka piłeczka. Tutaj co mamy? Tutaj mamy ten pokój jakiś. Tutaj mamy już kolejny. No po prostu w łazience nie będzie okien. W łazience, mi się wydaje, że w łazience aż takich mocnych potrzeb na właśnie nie będzie na okno. Gorzej by było z sypialnią, wtedy bym miała problem. Ja mam pomysł, bo to jest taki bogatszy dom. Mi się tak przynajmniej wydaje, że to będzie taki dom droższy, no bo wiadomo, jest taki duży i w ogóle. I czy ja bym tutaj nie użyła glowstone'a? No, nie wytrzymam, nie wytrzymam zaraz. I myślałam, czy z glowstone'a nie zrobić jacuzzi. Tak, żeby tak bąbelki leciały i to by był, mi się wydaje, dobry pomysł. No ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jeszcze pomyślę nad tym pomysłem. Bardzo szalonym. Mi się wydaje, że ten pomysł jest szalony. I też będę czasami tutaj może grała na survivalu, żebym mogła zrobić blok me. Co? Dobra, dobra, trudno, biorę to. To chyba było to, tak? Chyba? Nie, chyba tak, nie wiem.
Już nie kojarzę, już zapomniałam, jak tam to wyglądało. Teraz muszę znaleźć jeszcze kilka rzeczy, co mi się przydadzą. I tutaj też bym chciała zrobić taką łazienkę z kwiatami, z dużą ilością tych kwiatów, więc na pewno mi się to przyda. Co jeszcze mi się przyda? Na pewno mi się przyda jeszcze... To mi się może przydać do zrobienia dywanniku, tak żeby później było tak światło. Wiadro z wodą to zaraz, ale... Nie pamiętam, jak to się nazywało, a nie chce mi się teraz czytać. No to wezmę, po prostu to wezmę, to. I teraz tak, wannę bym chciała zrobić tak, tak, żeby, o, tutaj, może z tej strony. Teraz tak nie wiem, co jest pod spodem, tu już jest czyjś dom i to jest bardzo słabe. Bardzo, bardzo słabe. I ja po prostu chyba nie dam rady zrobić tego jacuzzi jakby. No dlatego po prostu zrobię zwykłą, dużą wannę, no bo widzicie, że tam pod spodem jest, no jest po prostu mieszkanie, no a nie chcę, żeby tam w tym mieszkaniu była taki sufit, żeby tam nie... No i tutaj też glowstone'a nie dam, bo no będzie pod spodem, ale dam tutaj bluszcz. Bluszcz dla egzotyczności i dam... Nie, tutaj nie dam, ale czy da się to postawić? No, nie wiem, bo ja nie wiem, jak to się stawia. O. O, tak sobie to postawimy. A co to w ogóle jest? Super kre... Co? Czekajcie. Słupek kresu. Cokolwiek to jest, wygląda ładnie. No dobra. No nie. Czemu tutaj nie może być to? Dobra, nie wiem, dlaczego tutaj nie może być, ale chcę zniszczyć to. No nie, mi się niszczy. Dobra, trudno. Nie wierzę, nie wierzę po prostu. Dobra. Nie wiem, jak to do końca działa, bo rzadko używam tego bluszczu.
Chociaż miałam kiedyś na swoim domku starym takim. Dobra, ale w ogóle to już będę musiała kończyć ten odcinek, a więc jeżeli takie odcinki z tego budowania Wam się podobają, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem. No i wyczekujcie na kolejny odcinek z tej serii naszej nowej, więc no, papatki!